Pozdro, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja się oczywiście nazywam Boboś i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy robić super niesamowitą, po prostu, tak by wam wytłumaczyć, to będzie trochę prank, bo jak wy oglądaliście na kanale Aberki, Aberka zamieszkał w hotelu Bobowickim. Ja wam pokażę, słuchajcie, przez ścianę nawet tutaj widać, jest Aberka, tam śpi, bo jest, słuchajcie, w tym momencie noc, jak coś to Aberka mnie nie słyszy, bo mam wszystko tutaj wyciszone, więc luzik arbuzik i patrzcie, jest noc, ewidentnie jest po prostu noc. Ja dzisiaj zamierzam Aberkę naprawdę poprankować, mam przy sobie itemki i pierwsze co zrobimy, bo wykopałem przed tym, jak Aberka tutaj zamieszkał, bardzo fajny pokój i teraz wam coś pokażę. Będziemy pod Aberką, kumacie to? Aberka będzie spać, a ja będę chodzić pod Aberką, czy wy to rozumiecie? Ale na tą chwilę pamiętajcie o tym, żeby oczywiście subskrybować i lajkować ten kanał, ponieważ to jest naprawdę bardzo ważne. W tym momencie wszyscy zostawcie subskrypcję i zostawcie łapeczki, bo na 222 tysiące łapek będzie fajna piosenka, więc polecam bardzo gorąco i zostawiajcie więcej lajków, jeżeli chcecie, żebym prankował Aberkę i komentarze, co to mają być za pranki, i wpadajcie na sklep Epickie Wzory od 149 zł, darmowa dostawa. A teraz zaczynamy prankowanie. Jeszcze sprawdzę. Aberka, słyszysz mnie? O dobra, nie słyszy mnie na pewno. On ewidentnie śpi. On tu jest, ja wam pokażę. Poczekajcie, jesteśmy teraz pod Aberką i patrzcie, tutaj mam takie... Co to było? <laughs> Patrzcie, to jest Aberka. On sobie ewidentnie normalnie chilluje bombę tutaj. Ojej! Jak śmierdzi! Czujecie? Aberka normalnie spiernie! Ja stąd uciekam, słuchajcie! Jak on się spierdział! Co wy dajecie? <laughs> Dezynfekcja normalnie całego... <laughs> Kozacki jest ten odcinek! Ja już lubię, dobra. <laughs> Trzeba Aberkę ewidentnie obudzić. Słuchajcie, trzeba Aberkę ewidentnie... On tu śpi? Jest tu Aberka, poczekajcie, sprawdzę. Jest tutaj, już mi się wydawało. Ej, teraz tutaj w ogóle niku nie widać. Mam elegancki pomysł <clears throat> na obudzenie Aberki. Stawiam tutaj bloczek i za chwilę zniszczę łóżeczko i on wstanie. Poczekajcie, i teraz szybko muszę od razu niszczę i wstanie.
E! E!
Uciekam, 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 uciekam.
Ale...
Dobra, jak on tam jest? Poczekajcie, on tam jest!
Halo?
On nie wie, co się stało. Przez szybę tutaj go widzimy. Uj, żebym nie widział. Poczekajcie, szybko odejdę.
Nie, no naprawdę, no to jest jakiś po prostu żart, no.
Tutaj udaję, że coś patrzy do...
E!
<clears throat>
Te, Bobo!
No, co tam, Aberka? Co tam?
Chyba mi się łóżko z...
Co?
Aberka!
No, łóżko mi się zepsuło.
Aberka, słyszysz mnie?
No, łóżko mi się zepsuło.
Poczekajcie, zapomniałem się odciszyć, poczekajcie.
Halo.
O, słyszysz mnie?
Halo.
O, dobra, bo mikrofon mi się zepsuł, <laughs> wiesz, o co chodzi.
No, mówię do ciebie cały czas. Łóżko mi się zepsuło.
Co? Co ty dajesz?
Łóżko mi się zepsuło.
Jak to ci się łóżko rozwaliło? A ty w ogóle spałeś?
No, ale jest przecież środek nocy.
No jest w sumie środek nocy. Ja też spałem, tylko szykowałem ci jedzonko. Ale to bardzo fajnie, że... Ale co się stało, bo ty mówisz, że ci się łóżko rozwaliło?
No, stary, pa, ja normalnie sobie śpię.
Jak to ci się rozwaliło łóżko?
Ja nie wiem, co ty z tym hotelem robisz, ale naprawdę to jest żenada po prostu.
Ale...
No, stary, nagle łóżka nie ma.
No, co ty, chłopie, przecież masz elegancko... Oj, ty nawet jakiś bloczek tutaj postawiłem przez przypadek.
I tu jakieś dziury są w ogóle, stary, pod tym łóżkiem.
Jakie dziury? Nie masz żadnych dziurów, wszystko jest okej. Co ty gadasz? Nie masz żadnych dziur.
Że ja mam naprawdę sobie naprawiać. Ej, to nie da się spać.
Ale to czemu... Co?
A to może nie było szósta, to która jest godzina?
A które jest? Ty może przespałeś już cały dzień. Poczekaj, musimy...
Ty, bo nie mogę iść spać.
Nie możesz spać? Ej, nie mów, że się dzień zrobił, naprawdę? Ej, ty, nie gadaj nawet.
Ty, to jest taka funkcja w tych łóżkach, że one się psują, kiedy się robi dzień, żebyś wstał i nie tracił dnia?
Zrobił się dzień! Ty, to może faktycznie to są jakieś specjalne <laughs> łóżka. Ej, może kto wie, słuchaj, bo ja tutaj zamawiałem te łóżka prosto z najlepszego sklepu, takiego szwajcarskiego i...
To niezła funkcja.
<clears throat> No, i co? I elegancko, tak? Cieszysz się w takim razie?
A dobra, no to w takim razie nie ma błędu. A to elo.
A, i co będziesz robić, Aberka?
Ty, ale trochę prywatności.
Dobra, no <laughs> przepraszam, a co będzie pan Aberka robić? Dobra, chyba nie chcę, wyciszam się, okej. Słuchajcie, co jeju, to się ledwo udało! Czy wy to widzieliście? Ja miałem wyłączony mikrofon i z nim rozmawiam, a ten mikrofon był wyłączony. Co wy dajecie? Jaki to był fart wielki! Ej, on oby nie pomyślał, że to prankuję go, bo zapomniałem <laughs> odciszyć mikrofon. Ale dobra, co on teraz będzie kombinować? Jest tam ewidentnie u góry, teraz się boję tam podejść. Albo wiecie co? Ja mam poteczkę na niewidzialność, ale dobra, może jeszcze nie będę pić, bo nie chciałbym jej wykorzystać. On tam ewidentnie coś tam robi, słuchajcie. Przez ścianę widzę jego... Oj, poczekajcie, on tutaj przychodzi tędy. Może obczaimy. Poczekajcie, tylko teraz tak po cichutku, żeby mnie on tutaj nie zauważył. Po cichutku podchodzimy, tu mamy takie przejście.
<laughs>
Co on tam robi? <laughs> On skacze na łóżko.
Ale będą pościel prać, frajerzy.
Co?
<laughs> Korzystam z jednego łóżka, skaczę po trzech.
Ja temu gnojowi dam! On...
No.
<laughs> Ty, ale...
A teraz jeszcze wytrę wszystko tutaj w dywan.
No nie, jeszcze mi... Ej, nie mówcie, że on jakąś kupę zrobił, bo jak on <laughs> zrobił kupę i podetrzał się czymś innym, to by było przypał.
Dobra.
Dobra, on coś tam mówił, czy nie?
Co on tam robi? Boże!
Szybkie kompu kompu i lecimy.
Idzie się kąpać! Dobra, <laughs> będziemy go podglądać, jak się kąpie, poczekajcie. Ej, nie wiem, czy to jest naprawdę dobre, że ja pójdę go podglądać. Ej, a co jeśli my coś tam <laughs> zobaczymy? Bo wiecie, no, tak trochę przypał. Dobra, ale poczekaj.
Bobo, jesteś tu?
O, poczekajcie, uciekam.
Byniu, gdzieś tutaj cię widziałem.
Jestem! Halo, słyszysz mnie?
O, no właśnie, bo tu latałeś.
O, tutaj jestem, no.
Słuchaj, zrobisz jakieś śniadanko?
Śniadanko potrzebujesz?
No.
A ty co będziesz teraz robić? Bo śniadanko to wiesz, długo mi zejdzie.
Idę się myć i potem uciekam.
Ach, a gdzie uciekasz?
No, mam swoje interesy.
Ale Aberka, ty musisz się wpisać na listę, jak będziesz iść z tego hotelu.
Ja, dobra, to sobie wyjdę bokiem, elo.
No. No nie wychodź, nie gniewaj się, Aberka, na mnie, dobra? Bo my chcemy, żeby ten hotel był elegancki. Bardzo przepraszam za to.
Ja tutaj chciałem, no bo ja normalnie to zszedłem na stołówkę, zjadłem śniadanie, ale tu nie ma stołówki, więc pomyślałem, że...
No. Mhm. Jest, dogadamy się, w sensie jak potrzebujesz, to ja po prostu mogę cię tu albo przynieść, albo pójdziesz na kuchnię, po prostu dogadamy się. Ale w tym momencie, słuchaj, ja ci włączę nawet cieplutką wodę, żeby tutaj oczywiście, wiesz, była cieplutka woda.
No jakieś żarcie.
Nawet ci, poczekaj, przyniosę ci szafę grającą, żebyś miał normalnie muzykę pod kąpiel, bo wiesz, to jest normalnie...
Papier toaletowy bym wolał.
A papier toaletowy to też przyniesiemy. Na razie możesz się wcierać w ten <laughs> ręczniczek, jeśli chcesz. A ten, słuchaj, bo mnie doszły słuchy, ostatnio zauważyłem, że goście bardzo nieładnie się zachowują i korzystają z trzech łóżek naraz, a powinni z jednym.
Aha. Ale ja myślę, że jeżeli ktoś dostaje w pokoju 3 łóżka, no to chyba są do jego dyspozycji.
Wiem, ale wiesz, nie można skakać po łóżku, co nie? Jak chcesz, to nie skaczesz, prawda?
Jak... Ty no, ale ktokolwiek ale stary, skakanie po łóżku może je uszkodzić, więc po co skakać po łóżku?
No właśnie, a ty jesteś mądrą <laughs> osobą i nie skaczesz, tak?
Ale nie, widziałeś jakiegoś gościa, który by skakał?
Właśnie nie widziałem, ale wiesz, wolę powiedzieć, no.
Nie, to, ale to naprawdę, to taki brak szacunku, nie? Żeby ktoś skakał, serio, żenada, żenada.
No, taki brak szacunku. Jak tak w ogóle można, co nie? Wiesz, o co chodzi.
Ej, ale to jakbyś widział takiego delikwenta, to powiedz, to ja z nim chętnie porozmawiam, naprawdę, bo to żenada.
Mhm. A, <laughs> okej. To będę ci... A co teraz robisz?
No idę się myć.
A, myślałem, że skakać na łóżku. Dobra.
Dobra, na ciebie już...
Okej, ja już idę, ja już tutaj idę. I pozdro, Aberka, widzimy się potem. Jak w ogóle jeszcze jedna sprawa, słuchaj.
No, siemką.
Jak będziesz wychodzić z łazienki, to jest taka zasada w hotelu, musisz krzyknąć dwa razy wykąpałem się! Rozumiesz? To jest taka zasada hotelowa. Kumasz?
Nie planuję tego robić.
A to jak coś, to po cichu nawet to możesz powiedzieć, okej?
A, dobra. Czyli wykąpałem się.
No dobra, to po... Tak, wykąpałem się! Że wiesz, oznajmujesz, że jesteś czysty, rozumiesz?
Aha, dobra, i że zdezynfekowany, rozumiem.
Tak, tak, o to chodzi, bo wiesz teraz jakie czasy, co nie?
To ma sens, bezpieczeństwo najważniejsze.
Tak, bezpiecz, tak, tak, dobra to Aberka, to ja idę, to pozdro.
Safety first. Yeah.
<laughs> Dobra, wycieszyłem się, słuchajcie, wiecie czemu ja mu to powiedziałem? Bo chcę go teraz podglądać.
I tak, tylko słuchajcie, podglądać w tym momencie, dlatego mu coś takiego powiedziałem, żeby w razie czego, wiecie, być bezpiecznym i w momencie po prostu uciec, tylko się cykam. Poczekajcie, otwieram, on ma otwarte poczekajcie, on tam jest? On nie mówcie, że on na golasa będzie się kąpał. Dobrze, żeby mnie nie widział. Ej, nie mówcie, że on mnie widział.
I cyk, ciepła woda, rachuneczek wzrasta.
Ja mu dam, ale dobra, no ciepła woda to w sumie każdemu.
Jesteś szalona, mówię ci, Bobo zawsze nią był, odkąd Bobo jest szalony.
Poczekajcie.
Uuu, a ty!
Co on tam? Co on tam robi?
Coś słyszałem.
Poczekaj. Nie, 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 dobra, poczekajcie, ja mam, piję. Nie zdążę, nie zdążę.
Bobikson! Bo chyba rury wam się zepsuły.
Nie zdążę. Nie zdążę setu nawet schować.
Nie, bo słyszałem taki pę, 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 pę.
On tam poszedł, poczekajcie. Nie, jest, on mnie widział czy nie?
Beniu, słyszysz czy... Dobra, olać typa.
Poczekajcie.
I tak się tym hotelem nawet nie zajmuję.
On mnie widział czy nie? On się chyba pomyślał, że to jest zbroja na tym statywie.
Bobo jest szalony, mówię ci.
Ej, słuchajcie, on pomyślał.
Tra ta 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 ta.
Co on tam robi?
A w sumie Greenpeace powiedziałoby, zakręć wodę po skończeniu mycia.
Poczekajcie. Oj, znowu? Ja się cykam. Ja się cykam tam podchodzić.
Ale z drugiej strony, jak nie zakręcę, to Bobo zapłaci większy rachunek, więc nie zakręcę.
Poczekajcie. Ja się cykam. Jaki lamus! Jaki lamus najgorszy, nie chcę zakręcać wody.
Ale z drugiej strony, jak lodowce się topią, to jest mniej pingwinów.
No! Właśnie. Trzeba uważać, być bezpiecznym na pingwinki.
Ale niech Bobo płaci więcej rachunków.
Wiecie co? Ja tak tutaj będę stać właśnie w ten sposób, bo się boję strasznie.
Ale z trzeciej strony niedźwiedzi polarnych też jest mniej.
Hej.
Dobra, zakręcę. Niech będzie.
Ej, w ogóle to kto gada sam do siebie pod prysznicem? W sumie to chyba wszyscy, dobra? <laughs> Poczekajcie.
Ej, ta dziura tutaj była w ogóle?
O nie! Zauważył! Poczekaj.
Była?
Jest. Nie widzi setu! Myślę, że dosta...
Ej, Bobo!
Nie! On tam idzie!
Benio!
Poczekajcie, on tam idzie, on tam idzie, ja tutaj szybko teraz tędy pójdę.
Benio, bo tu dziurę mam w pokoju. Nie żartuję.
Poczekajcie, muszę wypić, wypiję mleko, dobra.
Halo?
Pozdro, Berka, pozdro, słyszysz mnie?
O, gdzie jesteś?
Tutaj jestem, bo, no.
O! A to są drzwi?
Tak, ale one jeszcze nigdzie nie prowadzą, bo tu będzie nowy pokój.
A do czego one są? Ej, stary, chodź zobacz, bo mam dziurę w pokoju.
No, tak.
I w ogóle rury wam się zepsuły, bo słyszę takie...
Jak to?
Nie, bo poszedłem się myć i słyszałem takie pę, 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 jakby coś tam było tutaj w pokoju.
No. Mhm.
Ale w każdym razie, stary...
Rozumiem. No.
A, nie ma dziury, to wiesz co, ja chyba śpiący byłem, to nieważne.
Co? A widziałeś jakąś tutaj dziurę?
Tutaj.
Co ty gadasz? Była tam jakaś dziura? Poczekaj, sprawdzimy. Ty, jest tam coś faktycznie, ale to jak ty to widziałeś przez ścianę?
O, widzisz, jest dziura. To weź to zaklej, bo to bez sensu. Nie.
Widziałeś to przez ścianę?
Nie wiem.
Ale nie wiem, chłopie, jakiś dziwny jesteś.
Ej, zbrojkę tutaj miałem, stary, jeszcze.
Zbroję miałeś? Ktoś ci zbroję zabrał?
Ej, stary!
Nie masz ale jaką miałeś zbroję?
No taką mniej więcej podobną do twojej.
Co? Diamentową miałeś zbroję na statywie i ktoś ci zabrał?
Ej, stary, czy naprawdę są złodzieje w tym hotelu?
Naprawdę, Abera? Ej, nie, słuchaj, to ja sobie wypraszam.
A, mamy UPQ, dobra, nieważne.
No? A, no tak, a to nie pamiętałeś, że wziąłeś ze statywu, czy jak to tam się nazywa?
Ej, to ja nie wiem, czekaj, no to ja...
Chłopie, co ty jesteś jakiś dziwny? Po pierwsze widzisz jakieś dziurę w ścianie, potem widzisz jakieś zbroje, nie wiem, masakra po prostu.
No to chwila, to ja ją odkładam, bo to bez sensu.
Co jest z tobą, Aberka?
O, dobra, już jest cały koniec.
<laughs> Aberka, co jest z tobą? Tutaj nie widzisz...
Dobra, nieważne.
Aha, dobra. A masz fajną klatę, taką fajną? Tą taką fajną, z nazwą fajną.
No, odłożyłem, no ale to...
Ale tą fajną, BoboTeam masz, czy to nie jest to? Która...
Mam, oczywiście, że mam.
No, to pokaż tą fajną.
O.
Patrzcie, słuchajcie, to jest koszulka BoboTeam i wy też możecie, bo nagrywam teraz odcinek Aberka, jak...
A co robisz?
Tak, jak właśnie robię ten... Wkopałem się, jak...
Chodzę do pokojów gości i ich denerwuję, challenge.
Nie! Jak robię ten drugi pokój, rozumiesz? Chciałem to mieć na odcinku, co nie?
Ale to chyba nawet tego nie zacząłeś.
No właśnie teraz dopiero chciałem się przywitać i poszedłem po to, żeby zareklamować sklep, rozumiesz, o co chodzi?
A, dobra, no to ja uciekam robić swoje interesy.
No, to jak coś to...
Ale to weź tą zbrojkę potem odłóż, bo ja nie chcę, żeby ktoś mi ją zabrał.
Mhm. Tak, ale słuchajcie, pamiętajcie oczywiście o tym, że macie epickie wzory na www.abra.it, wpadajcie tam.
No to essa. A, i stary, zajmij się tymi rurami, bo tam słyszałem jakieś pę, pę, pę.
No. A Jakie pem, pem, pem?
Dobra, elo.
W lodówce czy gdzie? A, poszedłeś? A, jedzenie! Aberka, jedzenie! On chyba jedzenia nie chce. Ewidentnie, słuchajcie, jedzenia ewidentnie nie chce. Jak ja normalnie... Jej, ja przez chwilę myślałem, że normalnie wkopałem się. Jeszcze z tym statywem, on się tak na mnie patrzył, ale na szczęście byliśmy schowani w tym statywie. Co to jest za odcinek? Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, naprawdę, klikajcie tutaj dużo subskrypcji, klikajcie tutaj dużo łapeczek i sprankujemy Aberkę znowu ponownie, bo to, co się stało, to ja po prostu, ja widziałem jego oczy, słuchajcie, ja ewidentnie widziałem jego oczy, ale na szczęście mnie nie widział, naprawdę. Jeszcze jak się wskopałem w tym odcinkiem, na szybko wymyśliłem, że tu robiłem jakiś, nie wiem, jakiś pokój, nie wiem, co ja po prostu gadałem, jakieś głupoty, bo się tak cykałem. A w ogóle jestem ciekawy, co Aberka <clears throat> w tej łazience w ogóle z tą wodą, z jakimiś rurami. O co tu chodzi? Co to może mu chodzić z jakimiś rurami? I kompletnie nie wiem, o co tu może chodzić. A ja tutaj, wiecie co? <clears throat> Odstawię tą koszuleczkę, bo to jest jego koszuleczka. I też Aberka narzekał, że papieru toaletowego nie ma. To wiecie, czym mu damy się podetrzeć? Liściami, wodorostami. Wiecie, ekologiczny normalnie hotel razem z naturą, wiecie, ekologia po pierwsze najważniejsza. I wiecie, no musi być ekologicznie, więc pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, wpadajcie na drugi kanał Bobo Games, jeśli o tym jeszcze nie słyszeliście. No i cóż, ja na tą chwilę mogę wam powiedzieć tylko jedno. Udało nam się!